Cześć, dzisiaj zaczynamy serię, jak takim sterowaniem godzinowym, takie urządzonko, można zasterować falownik deye, żeby oddawał energię do sieci w tych najdroższych godzinach. I Wam pokazuję, co do tego będzie potrzebne. Więc tak, potrzebny nam będzie sterowanie godzinowe, oczywiście pod aplikację Lawę i taki stycznik przełączający. Ten stycznik przełącza sterowanie przekładnika prądowego. Jak to zrobić? Każdy instalator kumaty powinien się domyślić. Jak nie, to zach- zachęcam do kontaktu. No i nasz falowniczek w tej chwili oddaje prąd do sieci, bo minęła godzina dziewiętnasta. Mamy ustawione, jeżeli cena prądu będzie powyżej złotówki, to wpychamy prąd do sieci. W tym urządzeniu ustawiamy, powyżej jakiej kwoty ma na, nam się system uruchomić. Jak widać, z baterii ciągniemy trzy przecinek siedemdziesiąt kilowata. Na to nie patrzcie, bo podczas tej pracy ten parametr jest oszukany. A co się dzieje do sieci? Do sieci wypływa nam trzy przecinek jeden kilowata. Zobaczymy sobie dokładna, dokładnie szczegóły. Wejdźmy w pomiary. To też jest aplikacja do licznika Lawa Power. Moc czynna, moc czynna, aktualne odczyty z wykresem i generuje nam się wykres. Tutaj mamy zero. Wszystko to, co poniżej, to generuje nam się na energię oddaną do sieci. trzy tysiące sto czternaście watów. Bym Wam pokazał, jaki to jest licznik, ale tutaj dla testów mam wszystko rozebrane, ale Wam pokażę. To jest taki liczniczek Lawa Power. Każdy, kto jakieś testy robił, to wie, że taka pajęczyna to norma. Także jeszcze raz tutaj patrzymy się, ile energii leci do sieci. trzy kilowatogodziny. Z baterii jest ściągnięte trzy siedemdziesiąt, pomniejszane o zużycie domowe, no i tam wiadomo, sprawność falownika kilka procent. Także tak to wygląda. Jak wam mówię, tutaj te odczyty, na te odczyty nie patrzcie, bo podczas tego uruchomienia tego systemu w ten sposób te odczyty będą zakłamane. Ale realnie oddajemy prąd do sieci wtedy, kiedy cena jest wysoka. Już podejrzymy sobie tą cenę jeszcze, jaka jest w tej chwili. To jest taki właśnie wykres w analizie licznika Lawa Power. No musimy tu kliknąć jedną ręką. Ciężko jest.
Jeszcze raz wejdziemy sobie na ten licznik. Analiza. O, i ta parabola tutaj sugeruje, są, jakie są dzisiaj ceny. Jak widać, te tutaj dwie kropeczki najwyżej to są ceny właśnie godzinowe i jak klikniemy na tą najwyższą cenę, to widać, że cena jest od godziny dziewiętnastej, początek godziny dziewiętnastej, złoty pięć. Poprzednia godzina też była wysoka, ale akurat system miałem wyłączony. Jak nam się uda kliknąć godzinę osiemnastą. O godzina osiemnasta. Cena była też złoty sześć, ale akurat miałem to wszystko wyłączone. Teraz uruchomiłem i nam się system po prostu od razu z automatu uruchomił. Bo mamy ustawiono w, w ustawieniach, że jeżeli cena mamy po, powyżej złotówki, to oddawaj energię do sieci. Także tak to wygląda wstępnie. Ostrość znowu słaba. Baterii nie mamy za dużo, bo mamy tylko tutaj dziesiątkę z Konteka. Przepraszam, piątkę z Konteka i dziesiątkę z Solbatu. Połączone równolegle. Też taki ciekawy test. Działa, pokazuje to wszystko w procentach, ale nie dzisiaj o tym. Jeszcze raz wejdziemy w licznik. Zobaczymy. Tak, trzy przecinek jeden kilowata cały czas oddajemy. I to nam się powinno wyłączyć o godzinie dwudziestej. Zobaczymy w analizie. Widać tutaj ten słupek zielony. Ten tutaj, że energia zaczęła być oddawana do sieci. Tu w ciągu dnia magazyn się naładował, niestety też coś oddaliśmy do sieci za grosze. Tutaj mamy na dole ten wykres taki. To są ceny ujemne, nie ujemne, przepraszam, ceny dolnego, dolnego progu. No w ciągu dnia cena była czterdzieści dziewięć groszy. O godzinie dwunastej czterdzieści pięć groszy. O godzinie dziesiątej czterdzieści dziewięć groszy. Także tak możemy sobie podejrzeć. Możemy też podejrzeć, co było wczoraj. Wczoraj, jak widać, cena najwyższa była o godzinie, trzeba by tu kliknąć, trzeba przycelować, o godzinie dziesiątej. Nie, chyba nie, nie trafiłem. Musimy to przekręcić w tę stronę, w ten sposób. Będziemy mieli większe możliwości. Tak.
Tak, tutaj cena najwyższa była wczoraj siedemdziesiąt cztery grosze, a najniższa, najniższa w najniższym punkcie trzeba kliknąć. Najniższa cena była czternaście groszy. I jak widać, tu w tych widełkach najniższych cen energia została też oddana trochę do sieci, ale to już działo się samoczynnie. Na początku ładowaliśmy magazyn. Wczoraj nie używaliśmy tych cen wysokich. Dopiero dzisiaj Wam to pokazuję, jak to funkcjonuje, że można coś takiego tym zrobić. Zobaczymy ceny na niedzielę, jakie były. Cena na niedzielę w najwyższym punkcie była najdroższa sześćdziesiąt pięć groszy za kilowat, a najtańsza, te okienko powinno być w innym miejscu. O. Najtańsza cena w niedzielę była dwadzieścia dziewięć groszy. Także mając taki odczyt, można trochę tą energią powachlować. Także jak kogoś to interesuje, to zapraszam do dyskusji. No i minęła godzina dwudziesta, cena energii spadła i energia przestała być oddawana do sieci. Mamy godzinę dwudziestą zero jeden i tak to wygląda. Jak ustawić nasz sterownik godzinowy do działania właśnie w tych najdroższych godzinach. A więc tak, wchodzimy w aplikację Lawę. Mamy tutaj na środku ikonkę. Tak będzie najprościej wejść. Skonfiguruj automatyzację. Klikamy skonfiguruj. Wybieramy według cen energii. Określ warunek czasowo-cenowy. Wybierz. I według tanich godzin najtańszych czy cen dynamicznych. Wybieramy ceny dynamiczne. I teraz musimy tutaj dodać warunek. Jaki warunek mu-, musi się spełnić, żeby sterownik się uruchomił? Wybieramy, mamy do wyboru godziny, sobie wybieramy swoje, ilość najtańszych godzin w ciągu dnia, cena większa lub równa lub cena niższa lub równa. Wybieramy cena większa lub równa i wpisujemy złotówkę.
Dalej. Cofnę Wam jeszcze. Od razu już tutaj mamy daty i godziny, o której to się dzisiaj zadzieje. dwudziesty drugi, dziesiąty od godziny osiemnastej do dziewiętnastej, od dziewiętnastej do dwudziestej. To są początki godzin tutaj podane. Klikamy dalej i zaznaczamy, który przekaźnik w naszym urządzeniu ma pełnić tą funkcję. Mamy dwa przekaźniki, podłączone jest w tej chwili pod kanał numer jeden. Klikamy kanał numer jeden i dalej. Tryb awaryjny to jest e, ta funkcja, jeżeli wyłączy nam się zasilanie i włączy z powrotem, co ma się ze sterownikiem dalej dziać, czyli możemy zaznaczyć przerwanie lub kontynuuj wykonanie, czyli kontynuuj wykonanie. Dalej. I nazw-, nazywamy sobie jakąś tą naszą ak-, akcję. Piszemy cena jeden złoty. I mamy taką akcję stworzoną. Cena jeden złoty i uruchamia nam się w godzinach, kiedy mamy cenę powyżej jednego złotego. I tą automatyzację teraz możemy sobie włączyć lub wyłączyć. Żeby sobie podejrzeć teraz tą naszą automatyzację, możemy sobie kliknąć na dole w akcję. I mamy tutaj tą naszą akcję stworzoną. I wtedy tutaj jeszcze teraz możemy ją sobie edytować. Jeżeli chcemy coś pozmieniać, możemy sobie tutaj edytować, klikając. Moment. Jeszcze raz z tą edycją, jak to było. Edytuj. Tryb awaryjny. Jest cen energii. O, tak. I możemy sobie to teraz edytować. Tutaj trzeba kliknąć i edytujemy. Ale nic nie zmieniamy. Czyli warunek cena wyższa lub równa jednego złotego i wykonania mamy na dzisiaj dwie godziny.
Także czekamy na godzinę osiemnastą, dziewiętnastą i sterownik nam się uruchomi. Trochę jest tutaj do klikania, żeby to ustawić, ale dlatego nagrywam ten filmik, żeby to wstępnie można było zobaczyć. Ale wystarczy to zrobić raz i już, już wiadomo, o co chodzi. Jeszcze podejrzymy sobie te ceny na dzisiaj. Podejrzymy sobie to na przykład w liczniku naszym. Licznik. Klikniemy na analizę. Tutaj mamy u góry parametry wybra- wybrane. Tak. Energia czynna pobrana, oddana, energia bierna, indukcyjna i pojemnościowa jest zaznaczona i cena. Jeżeli już mamy tak zaznaczone, to na naszym dzisiejszym wykresie widzimy tutaj te dwa punkty najwyższe. Cena będzie powyżej złotówki. Z prawej strony mamy słupek jakby cenowy z cenami podanymi. I jak nam się uda kliknąć tutaj na ten, tą kropeczkę, to mamy ceny. O tak, udało się nam. O osiemnastej godzinie wystartuje cena złoty zero sześć. O dwudziestej już jest cena ze siedemdziesiąt pięć groszy. I o godzinie dziewiętnastej mamy cenę o osiemnastej. Na małym ekranie ciężko kliknąć, jest dziewiętnasta. O godzinie dziewiętnastej mamy cenę złoty zero pięć. Także takie ceny się klarują na środę dwudziestego drugiego października. No i nasze urządzenie uruchomi oddawanie energii do sieci, bo cena jest najdroższa. Jeżeli porównamy to z ceną jakąś niską o godzinie trzynastej, to jest to czterdzieści siedem groszy, czyli wystarczy nam no, dwukrotność. Dwa razy drożej oddajemy prąd. Czyli przez takie dwie godziny, jak oddamy prąd wieczorem, to w ciągu dnia byśmy musieli oddawać to cztery godziny. Także zysk stuprocentowy. To na tyle.